Ostatnio zagrywam się w Wiedźminie Trójce. Znowu, nawet nie liczę, który raz. Nie okłamujmy się, gra jest absolutnie cudowna i słowiański klimat aż wylewa się z monitora. Postanowiłem przytoczyć kilka historycznych nawiązań, które twórcy przemycili do gry. Jak gram, to mam takie o to chodzi, więc o nich opowiem. Kilka z tych rzeczy sam wypatrzyłem, inne znalazłem na forach, jeszcze inne w artykułach. I zaznaczam, że bardzo możliwe, że niektóre z nich to czysty przypadek, ale czemu by się nad tym nie porozwodzić trochę. Na początku kilka takich oczywistych shotów, a później przejdziemy do tych mniej oczywistych rzeczy. Zacznijmy od największej oczywistej oczywistości, czyli serca z kamienia. Ciężko ukryć, że wątek serca z kamienia opiera się na legendzie o panu Twardowskim i jego zmaganiach z diabłem. Pan Lusterko Odin jest diabłem, tak przynajmniej można przypuszczać, a von Everec, mimo że posiada twarz Davida Beckhama, jest wzorowany na postaci Andrzeja Kmicica z Potopu i cała jego grupa została zainspirowana grupą podległą Kmicicowi. A pamiętacie, jaką ranę na głowie miał Kmicic? Dostał szablą w głowę, tak na górze, i spójrzcie, jaką bliznę mam von Everec na głowie. Przy okazji warto zaznaczyć, że von Everec, tak jak Kmicic, na początku jest przedstawiany jako bardzo zła postać, a z czasem człowiek coraz bardziej zaczyna się zastanawiać, czy on na pewno jest zły. Mniej oczywiste rzeczy tyczą się polityki świata Wiedźmina. Jeśli mówimy o samym Nilfgaardzie, to nie okłamujmy się. To jak funkcjonują, to jak działają, to jak dzielą armię na grupy i jak prowadzą wojnę, do złudzenia przypomina działania wojenne w trakcie II wojny światowej Niemiec, chociaż polityki Niemiec wewnętrznej nie realizują. Jest to oczywiście bardzo fajna zagrywka, ponieważ z jednej strony Nilfgaard może być odbierany jako najeźdźca i ktoś, kto odbiera niepodległość, z drugiej strony to właśnie Redania realizuje pogromy znane z okresu II wojny światowej właśnie z Niemiec. No właśnie, choćby weźmy taki Oxenfurt. Z dialogów można się dowiedzieć, że obowiązują tam getta ławkowe, a to było bardzo popularne w Niemczech, ale również w Polsce przed II wojną światową. Krew i wino, noc długich kłów. No halo, przecież ciężko tutaj nie doszukiwać nawiązań do nocy długich noży, czyli momentu, w którym Hitler utrwalił swoją władzę w Niemczech. A przy okazji Noc Długich Kłów również opowiada o przejęciu władzy. Dalej, podróż do ruin więzienia Bastoi. W rozszerzeniu Krew i Wino rozpoczyna zadanie zatytułowane Eksperyment więzienny Toussaint. Notatka dotycząca zlecenia pracy znaleziona w pobliżu została napisana przez urzędnika nazwiskiem Filip Jordi Simbardo. Nazwa wyprawy?
Eksperyment więzienny Tucson odnosi się do eksperymentu więziennego Stanford z 1971 roku. Z kolei osoba, która zleciła zadanie, nazywa się Philip Jordi Zimbardo, a autor oryginalnego eksperymentu nazywał się dr Philip Zimbardo. Miał on na celu zbadanie psychologicznych skutków dawania jednostkom niemal nieskrępowanej władzy nad innymi. Skellige. Na jednej z tablic można znaleźć zawiadomienie zatytułowane Żeglując na zachód. Jest podpisane przez mężczyznę o imieniu Leif. Przywodzi to na myśl słynnego odkrywcę wikingów Leifa Eriksona. Erikson słynął z żeglugi na zachód i to on założył kolonię w Winlandii w Ameryce Północnej prawie 500 lat przed Krzysztofem Kolumbem. Ogromna kolekcja losowych postaci niezależnych zamieszkuje wiele zakątków świata gry. Nie oferują wiele poza wypełnieniem tła, a ich bezsensowne gadanie w pewnym momencie po prostu człowiek ignoruje, dlatego łatwo jest przeoczyć pewien interesujący tekst. Można usłyszeć, jak niektórzy NPC w Beauclair, chyba dobrze wymówiłem, mówią: mów cicho i noś duży kij. To słynne zdanie przypisuje się Theodorowi Rooseveltowi, 26. prezydentowi Stanów Zjednoczonych. Cytat odnosi się do stanowiska Roosevelta w sprawie polityki zagranicznej, który opowiadał się za stosowaniem pokojowej dyplomacji wspieranej przez potężną siłę militarną. Zadania poboczne w Wiedźminie Trójce zazwyczaj wymagają od Geralta przeprowadzenia śledztwa. W Wieży Myszy Geralt próbuje przełamać klątwę nękającą wyspę. Bo oczywiście całe zadanie to nawiązanie do legendy o popielu, którego zjadły myszy. Po drodze spotyka postacie o imieniu Annabel i Graham. Są to sprytne aluzje do Aleksandra Grahama Bella, wynalazcy telefonu. Postacie Annabel i Graham są grą słów, które odnoszą się do imienia wynalazcy. Samo nawiązanie oczywiście nie jest przypadkowe, ponieważ tam Geralt komunikuje się z Keirą zdalnie, tak jakby przez telefon. Novigrad. W jednej z karczm łatwo przeoczyć ciekawy portret. Obraz jest uderzająco podobny do Zygmunta Freuda, słynnego psychoanalityka przełomu XIX i XX wieku. Mało tego, do karczmy trafiamy przy okazji misji związanej ze śniączką w nawiedzonym domu, więc nawiązanie sny psychoanalityk jest również ciekawe. Połykacz ognia z serca z kamienia. W tej misji oczywiście pada najstarsze zapisane w polskim języku zdanie: daj ać ja pobruszę, a ty poczuwaj. O tym raczej każdy wie, ale jest tam też inne nawiązanie. Połykacz ognia nazywa się Dawid Artensborough. Ta nazwa jest odniesieniem do Davida Attenborough, słynnego przyrodnika i dziennikarza. To taki easter egg skierowany bardziej do zagranicznych graczy.
W zadaniu Lekcje szermierki Geralt zgadza się udzielić lekcji pojedynków jednej z arystokratek. Geralt zostaje przedstawiony jako Frederick Francis de Bergerac, rzekomy instruktor szermierki. Fałszywe imię, które jest używane podczas tego dialogu, jest w rzeczywistości starannie przekształconym imieniem Cigaro de Bergerac, znanego XVII-wiecznego francuskiego uczonego i pisarza, który był zapalonym fanem pojedynków. Podczas swoich podróży Geralt może natknąć się na innego wiedźmina o imieniu Gaetan. Po wysłuchaniu jego historii Geralt ma możliwość walki z wiedźminem lub oszczędzenia go. Wybranie tej drugiej opcji ujawnia pewną zabawną notatkę. Ta głosi: żołnierze zajęli szkołę. Zabili Axela i Cedrika. Co do Schrödingera, cóż, nie mogę powiedzieć, na pewno może żyć, może umrzeć. Jest to nawiązanie do znanego eksperymentu Schrödingera z mechaniki kwantowej, przeprowadzonego w 1935 roku. W owym eksperymencie brał udział kot, a przypominam, że Gaetan, u którego znajdujemy ową notatkę, jest z cechu kota. Na koniec wolne miasto Novigrad może przynosić na myśl wolne miasto Gdańsk, które choć było wolnym miastem, to było areną starć politycznych. Nazwa Novigrad może jednak sugerować Nowogród, czyli rosyjskie miasto, które ściśle było połączone z Republiką Nowogrodzką. Tak czy inaczej, Gdańsk służył jako inspiracja Novigradu. Architektura tego portowego miasta ma wiele podobieństw do Novigradu. Ponadto Gdańsk był kiedyś uważany za wolne miasto państwo w szerszych ramach Świętego Cesarstwa Rzymskiego, a także Królestwa Polskiego. Był również członkiem Ligi Hanzeackiej, zbioru miast targowych w średniowieczu. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, że dowiedzieliście się czegoś nowego i grając na przykład następnym razem Wiedźmina wypatrzycie jakieś takie fajne nawiązania. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejną historię. Zapraszam Was na Instagrama Światowej Historii, kanał Archiwum Historyczne oraz Światowe Biografie. Trzymajcie się, cześć!